Na styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty dla Waszego znaku zodiaku. Kochani, nagrywam ten film dla Was po raz któryś z kolei. Mam nadzieję, że tym razem dźwięk jest i mnie doskonale słychać. Jeżeli tutaj ktoś jest na live w tym momencie, to prosiłabym o to, żeby, żebyście dali mi znać, czy tym razem jest ok. Sprawdzimy sobie, co miłego, pozytywnego może się dla Was wydarzyć, na co powinniście uważać, miłość, rodzina, przyjaciele, praca i finanse. Kochani, jeżeli chodzi o to, co miłego, co dobrego, co pozytywnego może się dla Was wydarzyć w tym miesiącu, to jeżeli planujecie jakąś podróż, ona nie musi mieć miejsca w tym miesiącu, może mieć, może mieć po prostu miejsce w innych, w innych miesiącach. Natomiast to byłaby podróż, bardzo udana podróż do miejsca, w którym już wcześniej byliście. Tak jakbyście wracali do jakiegoś miejsca. Jeżeli ktoś tutaj miał jakieś problemy, albo jeżeli dopiero pojawią się problemy z, z, trans-, z transportem wszelkiego ro-, rodzaju, to kochani, mam wrażenie, że to mogą być nawracające problemy, na przykład z samochodem albo z, z jakimś innym transportem. Natomiast to wszystko uda się pięknie naprawić, być może nawet i po małych kosztach. I, i, i ten, ta maszyna, ta rzecz będzie, będzie pięknie tutaj ponownie działać. Jeżeli tak samo tyczy się, jeżeli chodzi o, o przeprowadzkę. Może przeprowadzacie się w miejsce, do którego wracacie, do którego już byliście. I ta, i ta przeprowadzka to jest strzał w dziesiątkę. Wszystko pięknie z tym związane się uda. Dla części z Was, jeżeli chodziłoby o sprawy miłosne, to bym powiedziała, że ktoś może do Was wracać. Okay? Albo ktoś może nie odchodzić od Was i będziecie mogli pójść do przodu, być może, być może się pogodzić, być może po prostu już zacząć być razem, ale tu jakieś rozwiązanie tej sytuacji może jak najbardziej nastąpić. Osoby z podznaku raka, czyli no, no wy <laughs> i, i lwa są bardzo dobrze pokazane w tym miesiącu dla Was. Czy coś jeszcze? To może być takie energetyczne pójście, kochani, do przodu, po prostu. Jeżeli byliście w jakiejś stagnacji, jeżeli sprawy stały, jeżeli Wy nie mieliście siły, motywacji do działania, to w tym miesiącu możecie tak ruszyć z kopyta. Po prostu. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, na co powinniście zwrócić uwagę, to definitywnie na jakiś kurs, naukę, szkolenie bądź zakup czegoś. Sprawdźcie, czy to faktycznie daje Wam albo da Wam pełnię szczęścia, czy, czy będziecie z tego faktu zadowoleni, czy, czy być może jesteście po prostu zmuszeni. Więc jeżeli coś, ktoś chcecie kupić albo rozpocząć jakąś naukę, To czy to jest to, co wewnętrznie czujecie, że da Wam satysfakcję? E, tak samo jeżeli chodziłoby o dzieci, ok? Jeżeli, jeżeli na przykład planujecie dziecko, to zastanówcie się, czy robicie to, bo Wy chcecie mieć, bo to Wam da pełnię szczęścia i radość, czy robicie to być może z jakichś innych powodów, ok? Bądź czy to jest odpowiedni czas e, na to, no tak to wygląda. Dla części z Was, ci co mają już dzieci, powinni zwrócić na nie uwagę, czy czują szczęście, czy są usatysfakcjonowane, czy być może warto byłoby poświęcić nim, im więcej czasu, bądź porozmawiać na jakiś temat. Jeżeli chodzi o miłość, raczki, to tutaj jest pokazana stabilizacja. Okay? Czy jesteście w związkach, no tak, jeżeli jesteście w związkach, niezależnie jakiego rodzaju, czy krótkotrwałe, czy małżeństwa, tutaj jest pokazana stabilizacja. Związek jest, jest trwały, jest konkretny, na konkretnych fundamentach, wspieracie siebie, otaczają was, otacza was rodzina, przyjaciele i tu jest piękna, piękna relacja. Być może poszukujecie czegoś wspólnie z partnerem, z partnerką, z partnerem, z partnerką, szukacie czegoś, robicie research na jakiś temat, być może na temat domu, być może właśnie na temat powiększenia rodziny. Być może po prostu nie szukacie, a rozmawiacie na ten temat. Um, I nie chcecie czekać. Tutaj ktoś z Was po prostu nie chce dłużej na coś czekać. Jeżeli chodziłoby o, o rodzinę, o przyjaciół, to kochani, tutaj jest jakiś nowy początek z tym związany, bardzo pasjonujący. Może się pogadacie, może po prostu zapoznajecie jakąś nową koleżankę, kolegę um, i być może dzielicie jakieś wspólne pasje i robicie coś bardzo ekscytującego razem. Jeżeli chodzi o pracę, osoba z podznaku barana tutaj może mieć dla Was znaczenie. Jeżeli chodziłoby o pracę, tutaj jest coś ukryte, ale to nie jest ukryte coś, co jest na Waszą niekorzyść. Tutaj po prostu tak jakby coś jeszcze nie było jasne, ok? Być może coś jeszcze nie jest ustalone, dopięte na ostatni guzik, ale to jak najbardziej jest uczciwe. Po prostu tak jakby ktoś nie mógł jeszcze na ten, na tą chwilę czegoś tutaj się z Wami jakąś, jakąś informacją podzielić. No to tylko w sumie tyle, co widzę. Jeżeli szukacie, to oczywiście jeżeli macie stałą pracę. Jeżeli szukacie pracy, no to tutaj jest coś przed Wami ukryte, może jakaś oferta, może musicie zrobić coś uczciwie albo w świetle dziennym. Yy, może poszukać jakiejś pracy, jeżeli chodzi na przykład w ciągu dnia, a nie, a nie na jakieś nocki. Yy, no, tak to wygląda, kochani. Yy, życzę Wam cudownego miesiąca. Zapraszam do lajków, subskrypcji, komentarzy i widzimy się, kochani, w kolejnym filmie. Pa!